Witam serdecznie, z tej strony Artur Kowalski, analityk FinmaxFX. I teraz będziemy właśnie otwierać pozycje na różne aktywy w rzeczywistym czasie. Teraz tak, najpierw chciałbym zaproponować otworzyć pozycję na akcjach na takiej firmie Coinbase. To jest taka wiadoma firma, która się zajmuje kryptowalutami. A obrot firmy więcej jak 56, 332, przepraszam, miliardy dolarów za jeden kwartał, więcej jak 56 milionów klientów, więcej jak 1000 inwestorów i współpracuje z więcej jak 100 państw z całego świata. Czyli po prostu do przykładu powiem, kiedy Tesla wychodziła na rynek finansowy, to akcje Tesla kosztowali około 5-10 dolarów, około 10 lat temu, za jedną akcję. Coinbase teraz kosztują około 323 dolary za jedną akcję i teraz możemy sobie sprawdzić za tyle czasu, ile kosztują akcje Tesla. 728 dolarów za jedną akcję za tyle lat, tak? To można sobie wyobrazić teraz, ile będą kosztować akcje takiej poważnej międzynarodowej firmie jak Coinbase. Wiadomo, że kryptowaluta to jest jeden z najpopularniejszych aktywów, na którym można bardzo sobie dobrze zarobić. No i oczywiście potrzebno wchodzić, z jakim akcje właśnie kosztują taniej, czyli po prostu. No, powiem szczerze, ja teraz będę kupował około 100 akcji, to jest jeden lot. Na jeden lot nam potrzebno będzie około 1600 dolarów plus 1600, a pobiera marża właśnie. Otwieramy na jeden lot, na buy oczywiście. Z take profitem. Od razu powiem, że to są długoterminowe transakcje, to nie jest tak, że przyjdzie tam dzień, dwa, trzy, cztery dni właśnie i pozycja się zamknie. No oczywiście, że wszystko może być tak, ale potrzebno się orientować na długoterminową transakcję z normalnym wielkim take profitem, czyli take profit tutaj minimalny ja ustawiam na plus minus 380 dolarów.
Modyfikujemy. No bardzo, bardzo dobry czas teraz dla wyjścia, żeby kupić akcje, żeby zainwestować i trzymać akcje tam można nawet i miesiąc. I dalej będziemy patrzeć na indeksy i surowca. Jakie są jest prognozy, zobaczymy. Bo już teraz dużo państw wychodzą z lockdownu właśnie, tak, no i wiadomo, że będzie odbicie na surowcach. Teraz tak, najpierw zobaczymy na cukier. Tak jak powiedział wcześniej, jak było dużo chorych właśnie na koronawirusa, tak, oczywiście, że surowce spadali. Teraz właśnie możemy sobie zobaczyć na przykład surowca cukor, a cukier właśnie już zaczyna rosnąć. Oczywiście, że z odbiciem ceny. Czyli tutaj można zarabiać w jaki sposób? A tutaj można zarabiać tak samo jak na sell i na buy. Jeżeli się orientować na krótkoterminową transakcję, to analizujemy pozycję, oczywiście otwieramy na sell. Jeżeli długoterminową transakcję, troszeczkę z większym lotem wchodzić na rynek, to lepiej otwierać długoterminową transakcję. No ja nie będę robił żadnego szału, ja będę otwierał na 0,10 lota. 0,10 lota i ustawiamy take profit na 17 dolarów 30 centów. Modyfikujemy. OK. Tak, dalej interesuje taki pozycja. Tutaj można sobie sprawdzić, że są soja bardzo mocno wystrzeliła do góry, ale potrzebno pamiętać, że w każdej chwili będzie bardzo mocne odbicie, bo wiadomo, za każdym wzroście lub spadku idzie korekta, idzie odbicie ceny. Można zarabiać tak samo jak na trendzie, czyli długoterminową transakcję, i można jeszcze zarobić na krótkoterminowych transakcjach, kiedy idzie odbicie ceny. Tak, no na soi teraz nie będziemy otwierać długoterminowych transakcji. Teraz tak, złoto. Złoto kosztowało prawie około 1000, około 2000 dolarów za jedną uncję, tak? Ono nam spadło w prawie więcej jak na 300 dolarów za kilka miesięcy. I teraz możemy sobie zobaczyć, że idzie właśnie wzrost ceny powoli. Tu też można sobie otworzyć długoterminową transakcję na 0,10 lota do przykładu. Od razu powiem, że transakcja nie jest tam na dzień, na dwa. Ustawię troszeczkę większy tam take profit, żeby więcej sobie zarobić, 1850.
Ropa naftowa, teraz robiliśmy analizę fundamentalną, tutaj potrzebno monitorować, prognozuję właśnie wzrost ropy naftowej do 70 dolarów za jedną barelku. Teraz idzie odbicie, potrzebno śledzić i ja myślę, że z poniedziałku można już otwierać właśnie ropę naftową na buy. No oczywiście przed tym potrzebno przeanalizować, jakie są jest wiadomości na temat OPEC+. No i są różnych państw, u których tam kapitał państwa zależy właśnie od eksportu ropy naftowej. Tak, i interesują jeszcze indeksy, takie na przykład jak Dow Jones, czyli USA 30. Tutaj możemy sobie zobaczyć, że był spadek mocny, tak, spadło nam na 20 dolarów. Teraz zobaczymy, co prognozuje nam Trading Central. Od razu u mnie jest otwarty. U kogo jest dostęp do Trading Central, można sobie otworzyć. Tak, no tutaj prognozują nam wzrost nawet na weekend, wzrost na 10%. To jest bardzo dużo. No oczywiście, że jest teraz tak można jeszcze zobaczyć na Bollinger Bands i teraz jest bardzo dobrze wyjście, żeby utworzyć pozycję na buy. Tak, tutaj też nie będziemy robić szału, 0,10 lota na buy. Co najmniej 600 punktów, my będziemy ustawiać 1000 punktów minimalno. Nawet więcej, można i 1500, tak jak wielka wolutywność. Tak, super. Dobrze. I będziemy jeszcze analizować, przyszła mi wiadomość na temat Corn Coffee. Corn Coffee, no tak jak powiedział właśnie, po wyjściu z lockdownu dużo państw, wiadomo, że są bardzo dużo surowców, tak, poszli do góry właśnie w cenie. No ale też potrzebno uważać i analizować, jeżeli na przykład surowca bardzo dobrze szła w ciągu tam jednego dnia lub 2 dni, tak, oczywiście, że musi być korekta. Czyli tutaj bardzo dobrze polecam otwierać pozycje krótkoterminowe, na przykład jeszcze po naszej wcześniej strategii, to co mówił, można jeszcze raz przeanalizować. Czyli zielona świeca wyskoczyła za górną linię Bollinger Bands, tak, możemy sobie zobaczyć. No i jest bardzo dobrze wydarzenie na sell, otworzyć pozycję i zarobić na korekcie.
Teraz sesja jeszcze nie pracuje, ale kiedy się zacznie sesja, można bardzo dobrze sobie wejść tutaj na przykład na corn. Kakao też się zaczyna już odbicie bardzo dobrze. I możemy sobie zobaczyć też na ziarno. Jeżeli chodzi o długoterminową transakcję, oczywiście można próbować na buy. Jeżeli zarabiać na odbicie cenie, można otwierać na sell. Tutaj ja będę otwierać na sell. Jeszcze też, przepraszam, sesja nie idzie. Można kofę przeanalizować. No tutaj można otworzyć długoterminową transakcję na buy. Soju monitorujemy, bo mamy bardzo mocny trend do góry, tak? I oczywiście, że w każdej chwili może się zacząć odbicie ceny, po prostu potrzebno zobaczyć, kiedy ono się zaczyna i w ten czas wyjść. Тут w ogóle ona jest na najwyższym poziomie. Ja myślę, że na pewno będzie spadek minimum na 10-15 dolarów. Czyli tak jak nas jeden lot to jest są 1000 kontraktów, tak? Oczywiście, że potrzebno policzyć sobie pod swój kapitał i otworzyć pozycję. Z metalów jeszcze mamy palladium. Teraz bardzo mocny ruch na palladium, czyli bardzo mocne odbicie ceny, bo szedł kilka dni do góry, tak? Można nawet powiedzieć kilka tygodni właśnie. Spadek i teraz korekta do góry. Tutaj też można próbować sobie otworzyć na buy, bo tak jak powiedział, są dużo zakładów, zaczynają pracę, się otwierają, będzie popyt i na palladium oczywiście, że cena będzie rosła. Tutaj też otwieramy na buy. Take profit dajemy z 500 punktów. Modyfikujemy. Tak, no i oczywiście jeszcze można zobaczyć, przeanalizować nasze kryptowaluty. Ripple bardzo mocno w tamtym tygodniu wystrzelił więcej jak na 50%. Kto tutaj wszedł, bardzo sobie dobrze zarobił, no teraz spadek. Teraz też można wejść właśnie i sobie otworzyć na przykład tam 0,50 lota na sell. To jest jedna z najtańszych kryptowalut. Bitcoin teraz poszedł na dół. Można sobie przeanalizować właśnie na temat, jakie są aktualne wiadomości. Teraz zobaczymy, co nam prognozuje Trading Central na temat Bitcoina.
Czyli tutaj krótkoterminowa transakcja prognozuję na wzrost, długoterminowa transakcja prognozuję na spadek. Też potrzebno uważać, bo tu jest wielka wolatylność. Jeżeli jest za mały kapitał, to lepiej nie wchodzić w kryptowalutę, ale można sobie próbować na przykład zarobić na spadku bitcoina. Kto na przykład wczoraj otworzył transakcję na sell, kto monitorował, zobaczył, gdzie jest linia oporu, czyli wszedł, to oczywiście, że bardzo, bardzo dobrze zarobił. No i właśnie teraz takie są aktualne pozycje na dzisiaj. Oczywiście jeszcze bardzo dobrze można monitorować Ethereum, a też bardzo mocny ruch ma na rynku, czyli tutaj zaczyna rosnąć w ciągu kilku tam miesięcy. Od tamtego miesiąca, powiem tak szczerze, do dzisiaj poszedł do góry prawie na około więcej jak 400 dolarów. Też kto sobie otworzył na długoterminową transakcję, mógł bardzo sobie dobrze zarobić, tak. No i właśnie tutaj też można spróbować otworzyć na buy. Take profit ustawiam po cenie. Tak jak ono się waha więcej jak na 2,5 tysiąca, to ja ustawiam na 2400. Mam nadzieję, że do tego dojdzie, tak? No i właśnie możemy sobie zobaczyć, że Coinbase nam już wychodzi krok po kroku na plus. Oczywiście, że teraz jest jeszcze wielka wolatylność tych akcji, tak? Ale jeżeli chodzi o długoterminowe transakcje, to polecam sobie kupić 100 akcji na początek, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Dobrze, od siebie życzę skutecznych transakcji, wszystkiego dobrego, no i będziemy w kontakcie.